Witam, witam wszystkich serdecznie w Wiedźminie 2. Niespodzianka dla osób, które nie oglądały do końca ścieżki Iorwetha. Zaczynamy teraz ścieżkę Roche'a. To nie jest koniec właśnie tej serii z Wiedźmina 2. Będziemy sobie jakby kontynuować. No i od tego momentu, gdzie jesteśmy na rozstajach i wybieramy sobie po prostu ścieżkę w akcie pierwszym. Akt drugi będzie zupełnie inny. No i akt trzeci też można powiedzieć, że troszkę się zmieni, więc no cóż, Wiedźmin 2 nadal na kanale, lecimy z koksem, dajcie łapę, jeśli się cieszycie na powrót serii, no bo ścieżkę Iorwetha już skończyliśmy, kto nie widział całej, czy też zakończenia, to zachęcam. No i co, lecimy tutaj właśnie do Vernona Roche'a. Obojętnie czy podamy miecz Iorwethowi, czy Roche'owi, mamy jeszcze możliwość tutaj wyboru właśnie na rozstajach, więc w tym momencie mamy dwa questy, albo Scoia'tael, albo Vernon Roche i jeszcze możemy właśnie do Vernona pójść, bo to jest jakby ten save, gdzie pomogłem przy Leto Iorwethowi, ale to jest jakby godzinka, czy może pół później, więc nie będziemy tego jakby nadrabiać. I tam wszystko jest tak samo, znowu ta walka. I po prostu teraz idę do Vernona. No i idziemy pogadać, tylko to jest w siedzibie chyba niebieskich pasów, co? Od razu. Dobra, to idziemy tam. Myślałem, że on w karczmie będzie siedział, ale widać, że jest u siebie. No to super sprawa. Mogę tu wejść?
Vernon czeka w środku.
Dobra, super. Wszystko gra. Dzień dobry, to ja zdrajca narodu.
No, ślicznie.
Roche, sprawy się trochę skomplikowały.
Co ty do cholery robiłeś ze Scoia'tael? Rzuciłeś Iorwethowi miecz!
A ty co, śledziłeś mnie?
Za kogo ty mnie masz, Geralt? Mam od tego ludzi, konkretnie Wes.
Ej, to jest właśnie fajne, bo nie widziałem chyba tych dialogów, kiedy pomagamy Iorwethowi i idziemy do Roche'a ścieżką. Chyba tego nawet nie widziałem, bo zawsze kiedy grałem ścieżką Roche'a, no to od razu mu tam pomogłem i jakby byłem już jego zwolennikiem. Także no, ciekawie, ciekawie.
Iorweth pokłócił się z Leto. Chciałem to wykorzystać.
Co to za Leto?
Królobójca.
Lato pulpeto.
Już jesteście po imieniu? Może jeszcze strzeliliście sobie po kielichu?
Nie wkurwiaj mnie. Zrobiłem wszystko, żeby go dopaść. Gdybyś mi zaufał, pewnie bym go już miał.
To później.
Królobójca uciekł do Vergen w Dolinie Pontaru. Zmusił Triss, by ich teleportowała.
Cholera, on sobie z nas kpi! Dobra, skoro tak chce się bawić,
Ale jazda, fajne te dialogi.
Całe Flotsam płonie. Jak to się zaczęło?
Gdy Wes doniosła, że umówiłeś się z Iorwethem, rozkazałem Loredo zapewnić nam wsparcie. Banda durni. Mieli czekać na sygnał, ale kuszników swędziały palce. Mimo zaskoczenia, Iorweth, Scoia'tael urządziły nam piekło. Ledwo uszliśmy z życiem. Wielu moich ludzi jest rannych, ale ci od Loredo... Gdy w faktorii gruchnęło, że elfy wyrżnęły tuzin żołnierzy, ojcowie dwóch z nich postanowili odreagować na elfiej dziewczynie. Resztę znasz.
Jakieś nowiny?
Loredo skumał się z Kaedwen. Kupiec, który u niego pomieszkuje, to agent Henselta. Nasz poczciwy komendant przyjął trzos pełen złota i przysiągł wesprzeć kaedweńskie oddziały w razie konfliktu.
Korzenny.
No i co w związku z tym?
Jak to co? Zamierzam dorwać tego szpiega i wydusić z niego informacje. Komendanta Loredo skazuje na śmierć.
Roche, płyniemy do Doliny Pontaru.
Nie wypływam, dopóki tego nie załatwię. Szpieg może coś wiedzieć o królobójcach. Nie zdziwiłbym się, gdyby za tym wszystkim stał Henselt z Kaedwen.
No to lecimy. Ja już tutaj jestem gotowy.
Jeśli tak stawiasz sprawę, to zajmijmy się tym szpiegiem.
Dobra, skupcie się, bo nie będę powtarzał. Mamy dwa cele. Pierwszy to szpieg z Kaedwen, niejaki Arnold Maliger. Trzeba go przechwycić. Drugi to Bernard Loredo, komendant faktorii. Jest zdrajcą Temerii, a takich żywcem nie bierzemy. Arnold przebywa w rezydencji cały czas. Tam uderzymy. Żeby dostać się do środka, wykorzystamy niecodzienne talenty Wes i zwyczaje Bernarda.
Przestań mówić o nim po imieniu. Działa mi to na nerwy.
Jak tam sobie chcesz. Dom Loredo. Pierwsze piętro to kwatery, w których przyjmuje gości. Geralt miał okazję się rozejrzeć. Regularne patrole. Piętro drugie. Kwatery przybocznych Loredo. Mają się za największych rzeźników po tej stronie Jarugi, ale to tylko niedojdy z kolorową lamówką na przeszywanicy. Trzecie piętro. Jama lwa. To tutaj Loredo trzyma zagrabione kosztowności, śpi, sra i brandzluje się wpatrzony w elfi posążek. Tylko następujące osoby mogą tam wejść. Maliger, matka Loredo, jego kuzyn i uwaga, dziwki.
O, nie wiem, czy mam jeszcze tę kieckę.
Po obchodzie faktorii Loredo zawsze zamawia dwie panienki. Wes będzie jedną z nich. Ten dom to chędożona twierdza, ale Loredo kazał go powiększyć o przybudówkę i właśnie tędy do środka dostanie się Wiedźmin. Wes otworzy ci okno. Geralt, potem musisz improwizować, ale przewaga będzie po twojej stronie. A Wes też swoje umie. Zenan i Rykard ubezpieczą was na stanowiskach strzeleckich. W razie czego zapędzajcie kurwich synów pod okna. Ja i reszta będziemy gotowi. W ostateczności wjedziemy od podwórza. Powtarzam, w ostateczności. To tyle. Jakieś pytania? No, to do roboty.
Za Temerię! Za Temerię, chłopy! Dobra, śmierć zdrajcy. Po zmroku zaczekaj w alejce na tyłach posiadłości.
Pośpiesz się, Geralt. Moi ludzie będą na ciebie czekać w umówionym miejscu.
No to będą czekać, czy już czekają? Bo ja mogę być tam w sekundę. A twoi ludzie? O kurde, w pół sekundy. No to jest problem.
Vernon czeka w środku.
No to jest problem. Są szybsi. Ale ja mogę zrobić rolki.
Ale jaka!
O nie.
Miecz ma zostać w pochwie, zrozumiano?
Tam jesteś durny. Jest tak, tutaj. Du, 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 du.
Jeszcze za wcześnie.
Witajcie.
Przyjdź po zmroku.
Witajcie, a jakbym sobie przemedytował koło ciebie. No jak niemożliwe, no. Jak niemożliwe? No. Dobra, poziom 12 tutaj jest. O zmroku.
Twoja karoca już czeka w alejce, przystojny kawalerze. Dobre duchy z tej wieży będą cię miały w swojej opiece.
No dobra, dobra. Loredo musimy teraz ukatrupić, będzie spokój.
Czekaj, aż cię znajdę, skowroneczku. Gdzie jesteś?
Helena w opałach? Nie wiem, gdzie jest Helena. Tam chyba muszę wejść, nie? Assassin's Creed. Ja nie wiem, czy tam nie muszę wejść. Albo tutaj. Tym dołem. Czy tu jest tyle hołoty? Tam ktoś żyga.
Ja ci dam skradanie!
Dobra, zabijemy ich, to będzie spokój. Już nie będę się skradał w Wiedźminie. Co ja jestem jakiś cicho ciemny? No, szczerze wam powiem, że skradanie w wieśku to nie. To nie, nie tędy droga. To wybijam was tu jak kaczki. A szczerze powiedziawszy, to nie wiem, gdzie to jest. Tutaj to chyba nie. O! Dobra, wyrąbię tutaj pół oddziału i wtedy będzie spokój. Tutaj można na tą drapkę. Można na drapkę, nie? Można. Później tak. Chyba pójdziemy sobie tam na tyły. W to to grałem chyba z 3 lata temu, co? Czy 4? Może 2? Może 2. Dobra, tu sobie przechodzimy. W tą ścieżkę. Ja tak się czuję, jakbym właśnie w nową grę pykał. O, tu jest. Ale później będę miał już przebłyski. Jak Odrina zobaczę, to już będzie git.
Ty jesteś przyjacielem tej nowej.
Gdzie ona jest?
Komendant zabrał ją do wieży. Musisz się śpieszyć.
Skąd to wszystko wiesz?
O kurde.
Od razu było widać, że nie jest jedną z nas. Dziwka dziwkę pozna. No i domyśliłam się, że coś się kroi. Zanim ją zabrali, zdążyła mi wyszeptać. Okno w przybudówce. <laughs> Kiedy ta gnida poszła się odlać, zobaczyłam, jak przechodzisz przez mur.
Jak się dostać do Loredo?
Gdy się zabawia, nie wpuszcza nikogo. Ale jego matka ma klucze. Musisz ją bardzo kochać, skoro tak ryzykujesz.
To gdzie ta matka?
Siedzi w piwnicy i destyluje fistech.
Dzięki. Teraz znikaj. Przejdź przez mur i uciekaj. Gdyby zaczepił cię wysoki mężczyzna ubrany na niebiesko, opowiedz mu o wszystkim i przekaż, że jego plan faktycznie był genialny w swej prostocie.
To ja dziękuję. A jeśli uda ci się wejść do wieży, zabij go, Wiedźminie. Niech zdycha długo i w męczarniach za to wszystko, co nam zrobił!
Dokładnie. Gdzie w tej piwnicy?
No, będziesz się skradał, Gertrud. Nie masz co robić. Wyrżniemy wszystkich, a nie, to będziesz się skradał. W pantalonach. Tam jest piwnica, co? Tu. Może tu. Jeszcze wejdę tutaj, zobaczę. Może z tej komórki sobie przejdę. W tym samym czasie. O kurde, niedobrze. Kawał gnoja, no. Kawał gnoja. Dzień dobry. Ja po działeczkę.
O, kto ty jesteś? Czego tu szukasz?
Klucz do górnych kwater, dawaj.
Przyszedłeś po elfią dziewczynę! <laughs> Jeśli tak, to próżne twoje wysiłki. Jak w przepowiedni Itliny, ziarno zostało zasiane i niebawem wykiełkuje.
Zamknij się i daj mi klucz.
Klucz, klucz. Gdzie ja go wsadziłam?
Rzeźnik z Blaviken. Dobra, gdzie ona ma ten klucz? Zinfiltruj. Mota coś tu fajnego. Kloc drewna. Wareny. Pyłek. Fistecha nie ma. Komu fistecha, komu fistecha. Dobra, idę do góry. Od razu będę lał po ryju. Oj, Loredo. Będzie ciężko z tobą. To jest na samej górze, nie? Sobie wszystko otwieramy. O, tu jest ta skrytka. Zobaczę tą skrytkę jeszcze.
Ja ci dam skradanie!
Kurde. Będziesz mnie tu denerwował, panie strażnik. Wyglądasz pan jak rębacz. Dobra. Zobaczmy to. My to możemy. Okej. Okej, no to drugi będzie wrak, spoko. Super. Patrzcie, co on robi. Hamy, hamy, ha! Dobra, super sprawa. Jeszcze dwóch pajacy. O, jeszcze tam jakiś. Jakaś buzdygia. O kurczę, ale. Pan to jest za wąski, za wąski w portkach. Zobaczmy, co tutaj. Klucz do wieży. Pim, pirim, pim, pim, pim. Słupek chciał mnie zaatakować? Kurde.
To pułapka! Uważaj!
Słabo coś, panie Loredo. Radziłbym poćwiczyć.
Trudniej się walczy z żołnierzem niż z bandytą, co?
Jesteś lepszy niż twoja matka, fakt. Ale zginiesz, tak jak ona.
Co? Ty kurwisynu!
No mówiłem, że jesteś durny.
Nie wyjdziesz stąd żywy.
Ja mam questy kolejne, ty już nie. Zobaczymy.
Niech zdycha!
Rycerz w lśniącej zbroi przybył po swoją sukę. Gdzie masz białego rumaka?
Co, Loredo? Jaja się skurczyły.
W dupie.
Dawaj tą sakwę.
Szybko, rozwiąż mnie.
O kurde, fajne.
Nie mamy czasu, Geralt. Pomóżmy jej i zabierajmy się stąd. Słyszałam coś za tymi drzwiami.
Nie zostawiajcie mnie tu!
Moril.
Błagam!
Nie wyglądasz na dziwkę, elfko.
Nazywam się Moril. Jaki jest miesiąc?
Nie ma czasu na dyskusję. Możesz iść.
Nie zostanę tu ani chwili dłużej, choćbym miała się czołgać!
Ona nie przejdzie przez ogród, Geralt. Musimy wyjść od frontu. Prowadź. Będziemy tuż za tobą.
To jaki mamy miesiąc?
Lamas.
Zaczęła się jesień? Kiedy mnie porwali, padał śnieg.
Więc ojcem dziecka jest...
To dziecko ma tylko matkę. Gdy się zorientowałam, że jestem w ciąży, chciałam ze sobą skończyć.
No niestety, no.
Nie mów tak.
Jestem Ensid.
Idą? No tu jest czysto.
Nie, nie, nie dam rady. Ja chyba...
Psia mać odeszły jej wody. Geralt, zmiana planów.
Co?
Wracamy do wieży. Potrzebuję czystego łóżka, ciepłej wody i trochę czasu. Nikt nie może nam przeszkadzać. Sprowadź pomoc.
Alarm! Intruz w wieży!
Skąd wy się wzięliście? No pojadą, skąd? No. Na dziedzińcu, tak? O, kurczę syny. Dawaj ich tu. No ci to chyba mieli imiona. Tutaj było z tą balistą, nie?
Który jeszcze do golenia? Tutaj pan? No nie, słupek. Gertrud, zastanów się, zastanów się. Super. Cool.
Geralt, w samą porę.
Gdzie się podziewałeś, Roche?
A mieliśmy mały problem po drodze.
Iorweth. Damy zginąć? O, dobra, niech zginie. No, czy tam pokona po prostu.
Temerskie oddziały specjalne, utworzone przez Foltesta do zwalczania Scoia'tael po pierwszej wojnie z Nilfgaardem. Weterani, profesjonaliści, najlepsi z najlepszych. To koniec, Roche. Widzisz te tarcze? Brakowało mi tylko temerskich lilii. Pokonałem dowódców wszystkich oddziałów specjalnych na północy. Teraz będę mógł zjednoczyć Scoia'tael.
Kończ już.
Nie zabiję cię, Roche. My, Ensit, nie zabijamy ostatnich przedstawicieli wymierających gatunków. Żyj i pamiętaj, kto cię pokonał. Bo mogę to zrobić jeszcze raz. Wafail, Vernonie Roche.
Popełniasz błąd, Iorweth. Znajdę cię. Kurwi syn uciekł, ale jestem pewien, że jeszcze o nim usłyszymy.
No i Roche.
Zasrani nieludzie.
Starczy o Iorwecie. Co z Loredo? Gdzie jest Wes?
Loredo nie żyje. Uratowałem Wes w ostatniej chwili.
Co się stało?
Twój plan nie był wcale...
Chłopiec, Geralt. Zdrowy chłopiec.
O co tu chodzi? Czyje to dziecko?
Moril.
Czyje?
Znaleźliśmy elfkę. Loredo porwał ją prawie rok temu. To on był ojcem.
W życiu nie tknąłbym elfki.
W porcie czeka statek.
To też zły wybór. Umarła? Bo to...
Coś ty zrobiła. Dlaczego?
Nie. Dopiero teraz.
Uff, nie dotykaj mnie!
Przeklęte miasto.
Szykujcie statek!
Co z dzieckiem?
Nie możemy go zabrać. Kto przygarnie mieszańca w tej parszywej dziurze?
Seherim. Oddajcie je Seherimowi z Bindugi. I powiedzcie, że to dziecko Moril.
Odpływamy. Kończymy akt pierwszy. I już jest inaczej, nie? Od tego momentu znacznie. Znacznie.
Królobójca zagrał nam na nosie. Porwał Triss Merigold. Zupełnie jakby życie Foltesta mu nie wystarczyło i musiał mieć również jego byłą doradczynię. Nie namyślając się długo, zaokrętowałem się na barkę i zabierając ze sobą Geralta, ruszyłem w głąb Doliny Pontaru. Tam właśnie, na terenach zwanych Górnym Aedirn, obozuje armia króla Henselta. Otóż to król. To słowo klucz w moim planie pochwycenia królobójcy. Oddziały specjalne króla niech mu ziemia lekką będzie Foltesta przycichły jakby, nie uraczywszy nas w trakcie całej podróży ani jednym dowcipem z gatunku na ile sposobów można oskurować elfa. Co dowodzi mojej tezy, że umysł ludzki jest w stanie wytworzyć pewną skończoną ilość okropności, nim najdzie go jakiś rodzaj refleksji.
Ciekawe, nie? Mgła, Dolina Pontaru, Górny Aedirn, akt drugi tutaj jest. Nade mną. 2 dni po opuszczeniu. No i wracamy do naszych bohaterów znanych.
To dopiero musiała być jatka. Ile kości? Skąd Glevissig wzięła tyle mocy?
Nie podniecaj się, Dethmold. Widok czaszek i szkieletów zawsze tak na ciebie działa?
Drwij sobie do woli. To jest magia. Takimi czarami wygrywa się wojny. Tysiące ofiar w jednej chwili. Potęga, zniszczenie, zagłada.
Sabrina Glewi.
Wiecie co? Tutaj sobie skończymy, żebyście mieli też w jednym momencie ten akt drugi. Jakby takim jednym odcinku. No i rozpoczęliśmy sobie ścieżkę Roche'a, domykając akt pierwszy. I też widzieliście nowe sceny, jeśli ktoś no może nigdy nie widział, nigdy nie grał. Także ciekawie będziemy sobie kontynuować. Dawajcie łapy w górę, im więcej łap, tym częściej będą odcinki. No i co? Widzimy się w tym akcie drugim już po stronie właśnie niebieskich pasów i Vernona. Będą zupełnie inne questy, zupełnie inne wybory. No i zobaczymy, co tam następnym razem. Także dzięki za oglądanie. Kto dotrwał do końca, niech napisze Vernon Roche i do następnego. Bywajcie.